Słuchaj, podsumowanie całego turnieju StarCrafta. Przed nami finał. Czy spodziewałeś się takiego właśnie składu?
Na pewno ciężko jest spodziewać się jakiegokolwiek składu, kiedy masz takich fantastycznych zawodników, wiesz, tu jest naprawdę topka światowa, masz mnóstwo fantastycznych graczy, także, znaczy może raczej głównie koreańskich, więc wiesz, takie, takie predykcje, przewidywanie jest niezwykle trudne, nie? T Y Stats pokazali świetne gry. Ja tak naprawdę prywatnie liczyłem oczywiście na Biana, liczyłem na Innovation, liczyłem także na Darka, był bardzo blisko. Tutaj myślę, że ci zawodnicy jak najbardziej zasługują na to, gdzie są, no bo po prostu zagrali bardzo dobre gry.
Kto według Ciebie był największą niespodzianką, największym objawieniem tegorocznego turnieju?
Mam wrażenie, że Serral, wiesz, po-, postawię tutaj na Serrala, według mnie pokazał naprawdę bardzo dobre gry, świetnie poradził sobie w turnieju kwalifikacyjnym, bardzo dobrze wyszedł z grupy, bo to było pierwsze miejsce. Jak dla mnie, pomimo tego, że <clears throat> jakby to powiedzieć, w fazie eliminacyjnej nie dostał się tak daleko, e, znaczy no tak daleko był w ćwierćfinale oczywiście, to według mnie, jakbym miał coś powiedzieć Serralowi, to to, żeby po prostu trenował dalej, walczył dalej, bo naprawdę forma jest straszliwie zwyżkowa i tutaj myślę, że może, jeśli, jeśli oczywiście tą formę utrzyma, może być kolejną liczącą się siłą na europejskiej scenie zergowej.
Kto według Ciebie wygra ścisły finał?
Um, myślę, że Stats, T Y, mam wrażenie, że może powalczyć jak najbardziej. E, mieliśmy trzech Teran, którzy wygrywali ostatnio I E M-y, zwłaszcza, e, także, że widzieliśmy w, na zeszłym dziesiątym finale, widzieliśmy Polta, który naprawdę dał radę. E, bardziej bym tutaj stawiał chyba na Statsa, zobaczymy, wiesz co, to jest taki moment, gdzie, wiesz, to, to, to jest tak naprawdę taka rozgrywka, gdzie masz Gumiho, który gra dwa do dwóch i oddaje całą swoją armię i przegrywa i nie dostaje się dalej, nie? Więc tutaj to jest już takie ciśnienie, to jest taki stres, że jeden z zawodników może się załamać, widzieliśmy to zresztą takie ogromne dramaty także wczoraj. E, naprawdę ciężko jest przewidzieć, kto tutaj wygra.
No to ostatnie pytanie będzie łatwe. Taka kategoria nam się tutaj pojawiła na kole. Więc będzie pytanie, które według Ciebie widowisko, który pojedynek był najatrakcyjniejszy do tej pory? No bo zakładam, że finał sam w sobie będzie po prostu czymś niezwykłym, ale do tej pory który z pojedynków był najciekawszy?
Um, mam wrażenie, że jeśli chodzi, jeśli miałbym być tutaj oczywiście zupełnie obiektywny i nie powiedzieć, że chodzi oczywiście o gry Polaków, um, to, to a, łamałbym się po prostu pomiędzy tą fantastyczną trójką T V T w fazie eliminacyjnej, czyli Alive Innovation, Gumiho T Y i Alive T Y. Wszystkie te trzy gry były po prostu świetne i tutaj tak naprawdę no, ciężko mi odpowiedzieć jest na twoje pytanie. Ja bardzo uwielbiam też ten matchup. Tam widzieliśmy absolutny festiwal świetnego StarCrafta. Pomimo tego, że to cały czas były mirror matchupy oczywiście, to tutaj stawiałbym swój typ na, na najbardziej emocjonujące gry, które widzieliśmy.
Czyli już wiadomo, co widzowie będą oglądać w powtórkach. Dzięki Ci wielkie, oczywiście dobrej formy, mocnego głosu w finale.
Dziękuję. <coughs> Dziękuję bardzo. <laughs>